Krzysztof Kowalski i mam zaszczyt wielki poprowadzić dzisiejszy festiwal.
Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła.
Mam piegi i zadarty nos. W pliku zalet mych nie dostrzega nikt.
Za rok, może dwa, schodami na strych, sami się kudłatym poszła Piotr. Beztroskie dni i zobaczysz koni, z drzewa koni na biegunach.
Zjedzie wspomnienie lata, lata, zjedzie słoneczne ćmy. O, nagle w tłumie w samym środku miasta. Była taka dziecina mimo nastu lat. Gdy tańczyła, to przebywał tańczyć wiatr. Miała włosy niby chyba, kastaniety blisko nieba, Margarita.
Nawet bloki szare jak zmienił jakiś dobry czar. Miasto wyglądało dziś jak bajecznie piękny film.
Ale w koło jest wesoło, człowiek pracy małpa w zoo. Puste pole za stodołą, chłop zaprawia, ale gdzie?
Ze strzępów radości powszednich los swój tkasz, z tęsknoty otuchy nadziei układasz swój świat. W swym mieście z domami bez pięter grasz czartem o niebo w tym piekle, które Bóg wyprawił nam. Odpłynąć stąd chciałem na zawsze.
Budzika ostry dźwięk ożywia znowu zmysły me. I tak zaczyna się mój kołowrotek zwykły dzień.
O stracony przez nas czas
W gruzach wymarzony świat wojny, kto z nas rację miał? Każda bryka malowana w trzy ognice farbki i trzy końskie maści, i trzy końskie maści od skitu, od dębu, od marki. Drgnęły Madonny i orszak skonny. Ruszy z kopytami, gra kruka kresy, grzywki, lambryki, nieświadomie gorejące. Wzory bryki czysto laurkowe, a w każdej bryce vis-a-vis Madonna i Madonna. Przyjaciel potrzebny od zaraz, niech tylko za bardzo się nie stara.
Mała stacja, kiepski bar. Brzydka ona, brzydki on, a taka ładna miłość, brzydka ona, brzydki on.
Gdzie jest dziewczyna, co trąbę ma? Ona mi jedna szczęście da. Gdzie jest dziewczyna, co trąbę ma? Jeszcze klaszczemy! Jeśli pragnę o szczęściu pomarzyć, muszę znać.
Ta noc, to ona płacze deszczem. Zostań, bo jak nikt przynosisz mi powietrze. Nie mów proszę, wszystko mija.
Tak pusto tu bez ciebie, aż brakuje słów. Sam nie wiem, co napadło mnie. Kolejny raz zraniłem cię. Pamiętam, jak trzasnęły drzwi i odechciało się żyć, a to, co zostało mi, to w gardle łzy. Gdzie jesteś dziś? Gdzie ciebie szukać mam? Którędy iść? Nie chcę być dłużej sam. Gdzie jesteś dziś?
Wykrzycz mi głośno wszystko, co byś chciał. Powiedz, gdzie jesteś, Że tak będziemy trwać. Osobno już dawno, choć razem cały czas. I cynika na siłę, mało ci za to świat brew da. Nie mów, że wszystko miłości już było, bo to nieprawda, nieprawda, nieprawda. Więc przestań cenić złe słowa i patrzeć wzrokiem ponurym.
Dlaczego tu w tej godzinie? Dlaczego ja? Niech mi ktoś powie, że to błąd. Tak głupio i bez przyczyny dobić się do dna.
Niewidzialna dłoń osłoni mnie od złego w czarny dzień.
Jednego serca tak mało mi trzeba, a jednak widzę, że żądam za wiele.
Droga Nino, cieszę się, że ponownie składam Ci serdeczne gratulacje z okazji kolejnego sukcesu, którym niewątpliwie będzie występ na koncercie debiutów podczas tegorocznego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu.
I teraz życzymy, żeby w Opolu również Nina odniosła sukces. Życzmy tego wszystkiego z całego serca. I tak już wiele, ale zawsze można jeszcze więcej. Myślę, że tak się stanie, bo rzeczywiście, jak pan starosta wspomniał, mamy tutaj w Reszlu brylant. Brylant, który Możemy pokazać i myślę również, że być może doczekamy się, że w koncercie Eurowizji ktoś będzie reprezentował na tyle, aby Polska mogła zająć czołowe miejsce.
To say how much you mean to me, what would you do if I told you you were beautiful? Would you date me on the regular? Tell me, would you? Well, baby, I've been around the world.
Jury w składzie Dana Białobłocka, Arkadiusz Piskorz w trakcie koncertu dnia 1 czerwca 2008 roku po przesłuchaniu 19 wykonawców postanowiło przyznać trzy wyróżnienia.
Jurorzy, którzy oceniali 19 wykonawców. Zapraszam bardzo.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa w imieniu swoim i jury.
Proszę Państwa, nie byłoby festiwalu, gdyby nie Miejski Ośrodek Kultury, ale Miejski Ośrodek Kultury to są konkretni ludzie, to są konkretne osoby, które to organizują, przygotowują i dlatego chciałbym w sposób tutaj oficjalny przed Państwem podziękować. Proszę Państwa, bez tych ludzi, bez ich zaangażowania nie byłoby w Reszlu tego, co dzisiaj jesteśmy świadkami. 15. Reszelskiego Festiwalu Piosenki.
Wszystko zsumować to jest szybko liczę jakieś 350 wykonawców na scenie, jakieś 45 godzin koncertów, gdybyśmy chcieli to puścić w jednym odcinku. Masa ludzi, która z nami współpracowała, przede wszystkim publiczność, bez której byśmy tego festiwalu nie zrobili. Dziękujemy Państwu, że Państwo od 15 lat nam
Drodzy Państwo, wręczenie nagrody Grand Prix dokona Małgosia Grzelak, Miss Ziemi Kętrzyńskiej.
Nagrodę Grand Prix 15. Festiwalu Reszelskiego roku 2008 otrzymuje Anna Kulesza z całą furgłą.
Ania Kulesza.
Ale...